Dzień dobry. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj wieczorem chcecie rodzicom zrobić kolację. Trzeba pokroić pomidory, idziecie do kuchni, no i tam oczywiście są deseczki do krojenia chleba, do krojenia pomidorów. I znajdujecie dwie deseczki. Taki sam mają kształt, identyczne, no tutaj rączka, tutaj otwór do zawieszenia. Deseczki do krojenia chleba. Którą z nich wybrać? Bardzo się różnią, mimo identycznego kształtu. Otóż ta deseczka zrobiona jest z drewna bukowego, a ta deseczka zrobiona jest z drewna brzozowego. I ta deseczka, ta z drewna brzozowego, właściwie nie nadaje się, dlatego że jest miękka i od razu każdy nóż zostawi ślad. Poza tym sok z pomidora będzie wsiąkać w porowatą powierzchnię tego, tej brzozy, a drewno bukowe jest twarde. Różni się, no, to jest jasne, takie jakby biało-beżowe, a to jest bardziej już takie szaro-brązowe, bukowe. Drewno ma takie jakby brązowe centeczki, takie centki, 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 bardzo dużo takich drobniuteńkich centek. To jest drewno bukowe, a to jest drewno brzozowe. Różnią się. Czyli właściwie niezależnie od kształtu przedmiotów interesują nas właściwości tego drewna i wybieramy do krojenia pomidorów oczywiście deseczkę z drewna bukowego. Ale żeby umieć ocenić, jakie drewno ma jakie właściwości, to powinniśmy poznać nie tylko drewno bukowe, brzozowe, ale wszystkie inne gatunki drewna. Wiem, że doskonale umiecie rozróżnić, na przykład idziecie w lesie na spacer z rodzicami czy z kolegami i patrzycie, mówicie, to jest dąb, bo ma takie śmieszne listki wykrojone ślicznie. A to jest świerk, bo ma igliwie. A to jest brzoza, bo ma takie pochylone w dół gałązki i białą korę. A więc drzewa umiecie rozróżnić, drzewa w lesie. Natomiast po ścięciu, kiedy to już w tartaku y, przerobiono to na deseczki, na drewno, wtedy takie deseczki wyglądają bardzo podobnie, chociaż się bardzo między sobą różnią. I stąd też proponuję, abyście dowiedzieli się, poszukali, wypróbowali, pozbierali różne deseczki i po, poprzez porównanie, poprzez dokładne przyjrzenie się, nawet można lupę wziąć i popatrzeć, jak wyglądają włókna drewna, przyjrzeć się dokładnie, jakie mamy drewna, jakie stosujemy i jakie one mają właściwości. Na pewno najczęściej spotykacie się z drewnem Z deseczkami z drewna sosnowego. Oto tak wygląda sosna. Ma podłużne słoje, tak, takie troszkę ciemniejsze, to jest białe, a tu jest takie ciemniejsze, takie troszeczkę błyszczące czasami. To jest drewno sosnowe. Ale popatrzcie, bardzo łatwo można się pomylić. To jest świerk, a to jest sosna. Ma inne właściwości, to jest świerk. A jeszcze mogę wam coś pokazać. Jeszcze możecie się bardziej pomylić. Oto podobne drewno, a zupełnie z innego drzewa. To jest modrzew. Oto tak wygląda modrzew. To jest modrzew. To jest sosna, a to jest świerk. Świerk jest, ma jeszcze te wewnętrzne, ten miąższ ma jeszcze bardziej biały niż sosna, jeszcze bardziej biały. No ciekawe tylko byłoby popatrzeć w ogóle, co to są te słoje. Skąd się wzięły te słoje, te kreseczki. Ciekawe byłoby po, popatrzeć na drewno z tej strony, tutaj jak ono wygląda i proponuję, żebyście przyjrzeli się, mam tutaj taki rysunek, przekrój pnia drzewa. Oto w tartaku takie ścięte drzewo jest przecinane na różne kawałki oddzielne. I na pewno ta środkowa część, ta najważniejsza ze środka, to będzie jakiś słup do budowy domu. To na przykład będą deski na konstrukcję dachu. To pewno będą deski na podłogę. A to na przykład listewki, z których będzie się budować meble, dlatego że meble są zrobione z płyt pilśniowych, okleja się takie listewki płytami pilśniowymi. To może na budowę płotu, a może tam któraś deseczka na budowę zabawek. A te takie ścinki to co w ogóle niepotrzebne wyrzucić, a kora też wyrzucić? Nie, nic nie wyrzucamy. Ze ścinków, z kory, z odpadków będziemy robić też płytę drewno pochodną, o której za chwilę powiem. A więc tak wygląda drzewo w przekroju. Ale nie tylko sosnę i świerk spotkacie w swojej pracy. Popatrzcie, oto jeszcze znane u nas bardzo ciekawe drewno. Jest to jesion. Ma już takie jakby bardziej orzechowe, koloru orzecha, te poszczególne cętki, takie kreseczki i różni się zasadniczo od drewna dębowego. Oto dąb. A tu jeszcze mam kawałek brzozy z takim pogiętym słojem. Tutaj taki fantazyjny kształt. Ma czasami bardzo trudno obrabiać takie drewno, stolarz tnie, a tutaj mu się zadziera, dlatego że te słoje są takie pozawijane. A jeszcze inny mam kawałek drewna. Tego drewna w Polsce nie znajdziecie, to znaczy takie drzewo w Polsce nie rośnie. To jest drewno mahoniowe. Mahoń, który w Polsce nie rośnie. Ale z tego mahoniu czasami robi się wierzchnie części płyt lub też forniry. Odłożę teraz te drewna i jeszcze tutaj wam przygotowałem inne gatunki.
Popatrzcie, co to jest za drewno. O, tutaj was troszeczkę oszukuję, bo to tylko na powierzchni jest drukowana folia z tworzywa sztucznego, która udaje drew, powierzchnię drewna. Drukowana folia oklejona z jednej i z drugiej strony. Wygląda, że to niby drewno, a to wcale nie jest drewno, tylko to jest wewnątrz. To jest płyta paździerzowa. Z paździerzy sklejone, sklejone z paździerzy są takie płyty i żeby były ładne, to z zewnątrz oklejone są dwustronnie taką imita- imitującą drewno folią. A tutaj mam płytę paździerzową nieoklejoną. Żeby czysto było na stole, to może ja sobie podłożę kawałek kartonika i chcę wam coś pokazać. Otóż taka płyta paździerzowa, po prostu wiele, wiele, wiele paździerzy z klejem razem w, w, w fabryce płyt. Jest to sprasowane na gorąco, wysuszone i w ten sposób to się trzyma. Ale popatrzcie, to jest bardzo kruche. Jeżeli teraz nacisnę, to się to wszystko złamie. Stąd też produkuje się płyty do celów budowy mebli, takie jakby wzmocnione. To znaczy płytę okleja się dwustronnie. O, płyta, takaż płyta z drewna, albo z płyty paździer, albo płyta paździerzowa, albo to może być też płyta wiórowa, to znaczy wiele odpadków wiórów, kory, odpadki drewna najrozmaitsze, płyta paździerzowa albo wiórowa sklejone i na powierzchni, przyjrzyjcie się uważnie, tutaj jest jedna warstewka płyty pilśniowej i druga warstewka płyty pilśniowej, a płyty pilśniowe też są różne. Oto płyta pilśniowa, to też z odpadków drewna jest sprasowane, z jednej strony ma taką gładką powierzchnię. Oto płyta pilśniowa, twarda, a może być też do celów akustycznych płyta pilśniowa miękka, tym, że ta miękka to jest bardzo słaba, można ją bardzo łatwo złamać. O, tak wygląda, tak jakby warstwy tektury sklejone. Płyta pilśniowa miękka, a to płyta pilśniowa twarda. A teraz jeśli byśmy jeszcze, no może to odłożę na razie, jeśli byśmy z drewna wykroili takie cienkie, cienkie arkusiki, takie zupełnie cienkie, jak papierek, o takie papierki z drewna. To drewno jesionowe, znane wam już, troszeczkę ma inny słój, bo ciemny tutaj ze środka. To jest dąb, to jest machoń, a to brzoza. I jeżeli teraz takie płyty wykorzystamy do oklejania powierzchni desek bądź drewna, to mówimy, że to jest fornir, który okleił to drewno, a więc fornir oklejający różne płyty. Ale z tych takich cienkich arkusików możemy zrobić jeszcze Jeszcze jedno, jedną bardzo pożyteczną i znaną wam płytę. Otóż sklejając je na krzyż, to znaczy jedną tak, na przykład takie kawałki cienkie z drewna brzozowego albo sosnowego, drugą na krzyż, taką znów i tak na krzyż i w ten sposób powstaje sklejka. Znana wam sklejka, która może mieć powierzchnię brzozy albo powierzchnię świerku, sosny różnej grubości. To jest cienka, taka modelarska, w której można budować samoloty. To jest grubsza, A to jeszcze grubsza sklejka, ma wiele, wiele warstw. A to też sklejka, a to nie jest sklejka, a to ciekawe. Dwie warstwy, popatrzcie uważnie. To jest taka płyta stolarska, której buduje się meble. Do naszych celów z powodzeniem można wykorzystywać między innymi zabawki, półki budować ze zwykłej płyty pilśniowej. Płytę pilśniową można przecinać piłką albo piłką włosową i z niej na przykład możemy zrobić półkę na zabawki. Jak